Niebiańskie dzieci wielbią Pana dziś.
Niebiańskie, niebiańskie. Jedziemy z, z przesłaniem e, e, takim od Maryi, która powiedziała do, swo, do sług w Kanie Galilejskiej: zróbcie wszystko, cokolwiek wam powie. W związku z tym my też postanowiliśmy zrobić, posłuchać tego, e, tego nakazu. Pielgrzymujemy w piętnaście osób, jedziemy e, pięć dni, trzysta kilometrów. E, Wszyscy są zgrani, zadowoleni, radośni, jak widać, ubrani, e, szczęśliwi, że dotarliśmy. Deszcz nas nie spotkał, co ważne, mieliśmy cały czas słońce, w związku z tym, jak widać, wszyscy są happy. Jedziemy do, do Matki Bożej.
Matka
Kochana, nie wrócę już z drogi tej, ponieważ wiem, że matka kocha mnie. Proszę bardzo. Nie wrócę już. Jedziemy z Garwolina. Mamy grupę różnorodną, jeśli chodzi o wiek. Najmłodszy Aleks teraz będzie chodził do siódmej klasy. Jest to druga pielgrzymka rowerowa. W zeszłym roku jechaliśmy pierwszy raz. Ja jechałam również w zeszłym roku. Jest też trud, prawda? Ale to są piękne również rekolekcje w drodze. Mieliśmy, jechaliśmy przez pięć dni. Troszeczkę ten czas był taki dłuższy niż niektóre pielgrzymki jadą, ale my mieliśmy czas na modlitwę przede wszystkim. Mieliśmy czas na mszę codzienną, na apel i no, przepiękne rekolekcje.
Było różnie, natomiast teraz jest cudownie. <laughs> Dojechaliśmy wszyscy bez kłopotów i, i naprawdę jest cudownie. Mam wiele intencji swoich i swojej rodziny.
Niesamowite wzruszenie i, i radość przede wszystkim, że dotarliśmy bez żadnych kłopotów, bezpiecznie i jesteśmy u tronu Najświętszej Panienki.